Dzień dobry wieczór, Monika Laskowska, najlepsza polska dziennikarka, gala Fame M M A jedenaście i uwaga, niespodzianka, pełna odsłona dzisiejsza. Może się przedstaw.
E, moja odsłona dzisiejsza, słuchaj, zacznijmy od tego, Monika, świetnie dzisiaj wyglądasz.
Dziękuję, jak zwykle.
A ja dla swoich widzów, słuchajcie, z Krychą się nie udało, nie udało się was podpuścić, dlatego postanowiłem, że inteligentnie ujawnię się sam. Tak, to ja. Ebe, ebe. Witam serdecznie.
E, witam cię, witam mojego oprawcę.
Jakiego oprawcę? Słuchaj, wiesz jak działa internet, no po prostu ludzie lubią różne kontrowersje, no. A że zostałaś najlepszą polską dziennikarką, to chyba bardzo dobrze.
Mhm. E, a powiedz mi, skąd pomysł na najlepszą polską dziennikarkę?
Skąd pomysł na najlepszą polską dziennikarkę? Ludzie lubią po prostu takie rzeczy, wiesz, śmieszne. I to nie znaczy, że śmiejemy się z ciebie. My wszyscy śmiejemy się z tobą. Tu o to chodzi. Chodzi o to, że ludzie lubią pozytywną energię, lubią żarty, żarciki i wiesz, nie bierz tego do siebie personalnie, bo ja do ciebie, słuchaj, ja cię bardzo lubię, Monika, naprawdę chciałem na ten wywiad zabrać Prosecco i zapomniałem o tym kompletnie, zostawiłem je jadąc samochodem.
A skąd wiesz, że lubię Prosecco?
E, z bardzo różnych źródeł, no nie mogę powiedzieć od kogo, ale wiem, że bardzo lubisz Prosecco. Chciałem zabrać, zapomniałem.
Okej. E, Chciałam zapytać się, em, najlepsza polska dziennikarka, mówisz, e, że wyszła po prostu tak spontanicznie, tak?
Tak, dokładnie tak.
Em, no i chciałam jeszcze zapytać właśnie w takim razie, skoro wyszła spontanicznie, mówisz, że pomagasz, e, że śmiejemy się, że wszystko jest okej, czyli lubisz pomagać ludziom.
Ja lubię pomagać ludziom, no bo słuchaj, nie umówmy się, czy ten zasięg ci pomógł?
Mhm.
No właśnie, ja lubię pomagać ludziom, lubię pomagać wszystkim, a w dodatku zadowalać swoją publikę, no bo wszyscy lubimy się pośmiać, wszyscy lubimy pooglądać jakieś dobre wycinki, jeśli jest stypiarsko, potnie się jakieś tam face to face, wiadomo o co chodzi, zostawimy najlepsze akcje, ludzie się śmieją, jest super, no wszyscy są zadowoleni tak naprawdę.
A nie myślałeś o tym, żeby włączyć kreatywność i zrobić coś swojego?
Kreatywność i coś swojego. Witam, właśnie tu stoję, przed wami, z Moniką.
Bardzo kreatywne.
<laughs> Coś swojego.
Gratuluję.
Słuchaj, no mój content opiera się po prostu na tym, że bawimy się z całym tym środowiskiem, które jest z nami dookoła.
Mhm.
I to nie znaczy, że to nie jest moje, bo interpretacja tych wszystkich scen, które się dzieją, tego całego komizmu jest moja.
Mhm.
Nie uważasz, że... Czyli uważasz, że to jest po prostu kompletnie nie moje?
Nie, uważam, że to jest kompletnie nie twoje.
Okej. No słuchaj, no to mamy po prostu sprzeczne poglądy, Monika, no i w tej kwestii się nie dogadamy.
To powiedz mi, co w, w takim razie w tym, co robisz, jest twojego?
Eee, Według mnie moje poczucie humoru. Moje poczucie humoru, które jak widzimy po odbiorze, no ludzie lubią, ludzie lubią, po prostu. Wybieram to, co jest dla moich odbiorców śmieszne, więc no to jest moje.
Mhm.
Moje własne poczucie tego, że wszystko jest w dobrym miejscu, dobrze pocięte i wybieramy to, co chcą zobaczyć ludzie.
Mhm. E, a skąd miałeś taki sygnał, że właśnie tego oczekują ludzie?
Właściwie wiesz, no tak jak chyba każdy twórca internetowy, po prostu po odbiorze.
W odbiorze?
Po odbiorze.
Odbiór był naprawdę bardzo wysoki. E, m, pisano do ciebie komentarze?
E, ale jakie komentarze?
E, po treściach, jeżeli chodzi o... Bo chyba tak naprawdę mm, moje filmiki zrobiły wielki boom w, w twojej karierze, twojej kreatywności.
A widzisz, no tro, to, trochę to prawda.
Mhm.
To prawda. E, jakie komentarze? Słuchaj, komentarze ludzi są różne, bo ludzie lubią gadać. Jak wiadomo, działając w internecie godzimy się z tym, że jedni nas lubią, drudzy nie, no ale po co się tym przejmować tak naprawdę? E, motywuje mnie to, że wiem, że są ludzie, którzy lubią oglądać ten content, bardzo są z tego zadowoleni, śmieszymy. Najśmiesznie, naj, najlepsze jest to, że ci ludzie naprawdę się śmieją, potrafimy rozbawić publikę i chyba chodzi o to, tak jak tutaj jesteśmy, na fejmie, chodzi o to całe show. A poza tym i w dodatku zgotowaliśmy ultra niespodziankę i to słuchaj, ty masz tą niespodziankę, pojawiłem się, prawdziwy ja.
Zgadzam się. I chciałam jeszcze zapytać, jak oceniasz e, miejsce kobiet w męskim świecie?
Jak oceniam miejsce kobiet w miejskim o, w męskim świecie? Wow, to jest niespodziewane, niespodziewane pytanie, Monika. Ja uważam, że e, miejsce kobiet w męskim świecie, e, słuchaj, to zależy od mężczyzny. Są dżentelmeni, są mężczyźni, którzy bardzo mocno uprzedmiotowiają kobiety. E, I nie mogę ci się jednocześnie, nie mogę ci się jedno, e, nie mogę ci się określić tak jakby jednoznacznie określić, bo na twoje pytanie jest wiele odpowiedzi.
Jednoznacznie.
Nie mogę tego ocenić, bo możemy mieć, słuchaj, ja mogę swoje personalne spojrzenie przedstawić poza kamerą, ale jakby są różni ludzie na świecie i różni ludzie my- myślą inaczej, różni ludzie zachowują się w stosunku do kobiet inaczej i jakby, wiesz, wiem, że to było lekko prowokacyjne pytanie, ale no nie wiem, co mam ci odpowiedzieć, całkiem szczerze.
To jak kobiety sobie radzą w tym męskim świecie? Sztuki walki, M M A, w męskim sporcie?
Ja uważam, ja uważam, że kobiety w męskim świecie radzą sobie bardzo dobrze. Będąc na gali, oglądaliśmy pojedynek naprawdę dwóch silnych kobiet i to jeszcze z, z dwóch różnych sfer społecznych tak naprawdę. Ja uważam, że te kobiety, i nie chodzi mi tylko o te, wszystkie fajterki, wszystkie kobiety, które na co dzień są kobietami biznesu, zajmują się innymi rzeczami, każda kobieta jest silna, ma nawet sam, nawet poruszę temat samotnych matek. Każda kobieta toczy jakąś swoją wojnę i każda kobieta uważam, że jest silna. Każda kobieta.
I wspierasz te kobiety?
Wspieram wszystkie kobiety.
Chciałam cię jeszcze zapytać, e, jak oceniasz mnie jako dziennikarkę?
Monika, jak oceniam ciebie jako dziennikarkę?
Czytałaś tytuły. Ja oceniam ciebie jako najlepszą polską dziennikarkę. I zauważyłem, że ostatnio robisz bardzo duże postępy i bardzo miło mi się na to patrzy.
Em, a powiedz mi coś o swoim życiu. Em, oprócz tego, że montujesz filmiki, e, zajmujesz się jeszcze czymś?
E, tego nie mogę zdradzić przy kamerze.
Czyli jeszcze to nie jest ten moment. Kiedyś zdradzisz?
To jeszcze nie jest ten moment, słuchaj. Pokazałem swoją twarz, sądzę, że to jest wystarczająca dawka informacji, która i tak wzbudzi bardzo duży, e, jakby to można powiedzieć, bardzo dużą aferkę wywoła. E,
Światło nam znów zgasło.
światło nam zgasło.
A tu twojego zawodowego czym się zajmujesz?
E, tak jak już powiedziałem, to, że zdradziłem swoją prawdziwą twarz i z tego już będzie ogromna aferka w internecie, e, jakby może dajmy ludziom smaczki.
Mhm.
Pierwszym smaczkiem jest to, że oni będą szukać, oni będą szukać, oni będą szukać zagadek.
Że się ujawniłeś?
Jakby dużo nie zamierzam powiedzieć o swoim życiu prywatnym, ale param się bardzo dużą ilością rzeczy oprócz tego.
Em, mam nadzieję, że się kiedyś dowiemy o twoim życiu prywatnym, y, zawodowym bardziej, bo prywatne to niekoniecznie każdy chce
Oczywiście, że się dowiecie. <laughs> O prywatnym możemy porozmawiać na afterze.
na afterze.
Tak.
E, A powiedz mi, em, chciałbym jeszcze wiedzieć, czy jesteś na każdej gali, czy to jest twoja pierwsza e, gala? Jeżeli chodzi o Freak Fighty, a może też na, chodzisz na galę e, K S W, F E N.
<laughs> Pojawiałem się... Pojawiałem się już na wielu galach, nawet się mnie tam nie spodziewaliście. K S W, F M, mógłbym dalej wymieniać, ale słuchaj, czy to jest ważne? Jesteśmy na najlepszym show, które się dzieje w Polsce. Jesteśmy na Fejmie. To jest najważniejsze.
Chciałam jeszcze cię zapytać, jak oceniasz e, walki freaków dzisiejszego wieczoru?
Walki freaków z dzisiejszego wieczoru? Powiem tak, jak zobaczyłem One Puncha Szeligi, byłem w totalnym szoku, naprawdę wgniotło mnie w ziemię. E, co jeszcze? Oczywiście no, Władca Piekieł! Władca Piekieł to, co pokazał, e, też było genialne. Naprawdę ja liczyłem na to, że wygra, oczywiście wygrał, jest super. Całe show, wszyscy zawodnicy, to ile się przygotowywali, e, ile zaangażowali się. Jak chodziłem tam, zdradzę, że poruszałem się po hotelu, też widziałem, jak ludzie się skupiają, ile poświęcają czasu na przygotowanie jeszcze mentalne przed walką. To show jest naprawdę super i ludzie się w to angażują.
Mhm. E, a walki zawodowe?
Walki zawodowe, Norman Parke, Borys Mańkowski.
Norman Parke, Borys.
Szczerze mówiąc, tak, wow, ale jestem lekko rozczarowany werdyktem.
Wow.
Liczyłem na to, liczyłem na to, że Norman Parke wygra ten pojedynek. Niestety stał...
To było bardzo blisko, prawda?
Było bardzo blisko, tak. Oczywiście nie umniejszając Borysko, Borysowi Mańkowskiemu, e, gratuluję zwycięstwa. To była naprawdę, to był naprawdę piękny pojedynek. Wiadomo, że w nie, nietypowej formule w ogóle, bo to było piętnaście minut, to było starcie gladiatorów, ale obydwoje to znieśli bardzo dobrze, więc no, ta walka była naprawdę fajna. Podobała mi się.
Spektakularna, bardzo.
Tak, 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 naprawdę tak.
A myślałeś o tym, żeby montować na przykład wypowiedzi czy filmy zawodowców?
Filmy zawodowców? E, słuchaj, nie chcę, nie chcę zdradzać jeszcze żadnych projektów do przodu, ani innych takich rzeczy, więc nie odpowiem ci na to pytanie.
Czy nie są tak... E... Czyli mogę powiedzieć, że jestem e, czarownicą, jasnowidzem.
<laughs> Może, może tak, może nie. <laughs>
A powiedz mi, czy zawodowcy są e, na tyle intrygujący, żeby właśnie o nich robić filmiki, ciąć, bo z tego, co zauważyłam, nie każdy sportowiec, e, McGregor robi to doskonale, prawda? E, ale większość jednak zawodowców koncentruje się na walce, nawet ten trash talk nie jest aż tak e, olbrzymi, bardziej rzeczywiście e, to jest wszystko tak skoncentrowane tylko na walce i wyłącznie, pomijając właśnie cały marketing.
Oczywiście, że tak, ale spójrz na miejsce, w którym jesteśmy. Ludzie lubią to show, ludzie lubią freaków, e, ludzie lubią wypowiedzi tych freaków, lubią, kiedy dzieją się dymy. Nawet dlatego pojawił się dymometr już. E, słuchaj, oczywiście ci ludzie są jak najbardziej fascynujący, każdy ma za sobą jakąś genialną historię, e, ale wydaje mi się, że odbiorcy, z którymi jesteśmy dzisiaj tutaj przed kamerą, e, bardziej są zainteresowani tak naprawdę zawodnikami firkowymi, bo to oni robią dla nich furorę i show. E, I według mnie mała część z nich interesuje się zawodowymi walkami tak naprawdę.
A co sądzisz o najlepszym...
Bo są to celebryci, e, są to osoby z różnych sfer, które stały się tam sławne. E, jakby część z nich no nie pochodzi w ogóle ze sportu, tak? Dobrze to wiemy.
Mhm, zgadza się, ale te życie ich się tak obróciło spektakularnie, niesamowicie, e, że stali się częścią tak naprawdę sportu, bo starają się, robią, dają z siebie wszystko, no i przede wszystkim zmienili swoje nawyki, prawda?
Tak. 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 Tak, dokładnie tak. Oczywiście zaangażowali się totalnie i to jest super. Zobaczyć przemina- przemianę takiego człowieka, który całe życie na przykład imprezował, ja nie będę rzucał nazwiskami, imionami, ale który przeżył życie po prostu imprezując, e, zajmując się różnymi innymi dosyć, e, jakby to powiedzieć, psującymi zdrowie rzeczami e, i którzy wychodzą dzisiaj, kiedyś do oktagonu, toczą walkę i są do tego ultra przygotowani, zmieniają swoje życie o sto osiemdziesiąt stopni e, i to jest naprawdę super, super się na to ogląda.
I wszyscy my im kibicujemy.
Te historie, wszyscy, oczywiście, że im kibicujemy, proste, jak mogłoby być inaczej.
E, co sądzisz o najlepszym polskim dziennikarzu?
E, co sądzę o najlepszym polskim dziennikarzu, a mówimy o Hubercie Mściwujewskim.
Nie, o moim Romeo, ale nie odrobiłeś pracy domowej.
Nie odrobiłem pracy domowej, przepraszam. Czasem tak bywa.
Dziękuję bardzo, najlepsza polska dziennikarka i E B E B.
Ebe, ebe, pozdrawiam serdecznie, przesyłam dla was buziaki, w końcu się widzimy.
Dziękuję bardzo za rozmowę.